Cześć! Cześć. Artem z tej strony i w tym filmie pokażę Ci, jak być lepszym w Game of Skate. Także bez zbędnego lecimy z tematem. Dobra. Zanim przejdę do konkretów, to jeżeli nie jesteś wtajemniczony, to wytłumaczę Ci, czym jest Game of Skate. W każdym bądź razie Game of Skate jest to gra, która polega na tym, że jedna osoba zadaje trik, natomiast druga musi go powtórzyć. Gra się tak do pięciu, czyli do litery E. Przy ostatniej literze ma się dwie próby na wykonanie zadanego triku. Ogółem można też grać do trzech, nazywa się to S K osiem, albo do dziesięciu, czyli skateboard, czy jakoś tak. Można też grać drużynowo i tak dalej, i dalej. Także jeżeli jesteś już wtajemniczony, to mogę przejść do konkretów. A więc na początku każdej gry jest losowanie, kto zaczyna. Najczęściej się o to gra w papier, kamień, nożyce. Jeżeli wygrasz, to super, możesz zadać trik, gdzie twój oponent będzie musiał go powtórzyć. Najważniejsze w tej grze jest to, aby zacząć najpierw od tych najłatwiejszych trików, gdzie później możesz zadać jakieś trudniejsze. A dlaczego? Ponieważ może być tak, że twój przeciwnik najprawdopodobniej nie powtórzy jakiegoś łatwiejszego triku i będzie mieć już literkę na koncie. Gdy zaś już nabijesz parę literek swojemu przeciwnikowi, to zwróć uwagę na to, jakie ma słabości. Jeżeli widzisz, że nie powtórzył dla przykładu kilka trików na nollie, to znaczy, że nie potrafi zbyt wiele trików na nollie i możesz to wykorzystać, żeby tą grę wygrać. Zalicza się to do wszystkich innych trików, czyli fake'i, switch i normal. Kolejna najważniejsza rzecz to nie upieranie się na bęgiery. Co to znaczy? Nie zadawaj takich trików, które wiesz, że nie masz z pierwszej próby, dlatego że twój oponent może to wykorzystać i masz już po grze. Ważna jest dobra strategia. Sam czasem mam z tym problem, bo pewnego razu uparłem się na frontside flipa, bo bardzo chciałem go wylądować w Game of Skate, a potem mój przeciwnik to wykorzystał i byłem już skazany na przegraną. Równie ważną rzeczą przy tej grze będzie niestresowanie się. Czasem bywa tak, że gdy normalnie robisz triki na flacie, to wychodzą ci za każdym razem, ale jak zaczniesz grę w skate'a, to już ci nic nie wychodzi. Wrzuć na luz, przecież to tylko gra.
It's only game. Why you have to be mad?
Nawet jak walczysz o jakiś puchar albo o inne nagrody, to najważniejsza jest dobra zabawa. A jeżeli przegrasz, to już trudno. Bowiem może się okazać tak, że twój przeciwnik jest od ciebie dużo, dużo lepszy. Gdzie praktycznie nie miałeś z nim szans, bo zadawał sztuczki, których ty w ogóle nie potrafisz. A skoro już mówię o triczkach, to również możesz zadawać brudne triki. Czym one są? Są to pressure flipy, body variale i tym podobne, dlatego że skate'y mało co się ich uczą i definitywnie dadzą literkę twojemu oponentowi. Czasem zdarza się tak, że ziomuś może być trochę zniesmaczony, gdy zadasz mu na przykład varial kickflipa czy coś takiego, ponieważ przez wiele skate'ów jest znienawidzony tak samo jak triki, o których powiedziałem wcześniej, choć mogę się mylić, jeżeli tak, to popraw mnie w komentarzach. No i to chyba tyle.
Tak się gra, jeżeli chcesz w tą grę bardzo wygrać, natomiast gdy grasz z ziomkami i masz wyjebane, no to ten film i w ogóle zasady, które dzisiaj wymieniłem, nie są ci w ogóle potrzebne. W każdym bądź razie, jeżeli masz jakieś pytania odnośnie tego materiału, no to podziel się nimi w sekcji komentarzy. Także to wszystko w tym filmie. Jeżeli ci się spodobało, no to oczywiście zostaw srapeczkę w górę, a jeżeli nie, to w dół i napisz mi w komentarzu, co ci się w tym filmie nie spodobało. Także to tyle, trzymajcie się, no i cześć!